Hejka, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy sobie budować domek bez dodatków i bez podstawki. Czyli będę mogła używać jedynie pakietów do The Sims 4, akcesoriów, no i kolekcji. Ale zanim przejdziemy do budowania, to zostawcie koniecznie lajka pod tym filmem i suba na tym kanale, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie. Okej, można powiedzieć, że nie będzie tak źle, nie używając dodatków, ale boję się tego, że po prostu z gry podstawowej jest bardzo dużo rzeczy, których ja używam, dlatego boję się, że czegoś mi będzie brakowało. Typu jakichś randomowych dekoracji do kuchni, albo po prostu, wiecie, no jakichś, nie wiem, książek, albo po prostu roślin, bo tego naprawdę jest dużo z tej podstawki, a z tych akcesoriów i pakietów i kolekcji to tak średnio. Ale oczywiście postaram się tutaj zrobić jak najlepszy domek, jeżeli tutaj oczywiście mi się to uda. Tutaj weźmiemy sobie też ten pakiet świąteczny do naszego domku, także chyba możemy zaczynać właśnie. Oczywiście, jeżeli jesteście ciekawi, jakie ja posiadam pakiety, akcesoria, kolekcje, dodatki w ogóle, no to oczywiście w opisie tego filmiku one są pokazane, ale na sam początek musimy tutaj wykombinować jakiś kształt, dlatego no, jak ja zwykle po prostu improwizuję, bo nawet nie wiem, co mam zbudować. Na pewno chciałabym, żeby w tym domku się znalazł komin, bo jakoś nie wiem, po prostu mam ochotę zrobić kominek. Dlatego powiedzmy, że tutaj gdzieś w tym miejscu stworzymy salon. Ja sobie od razu oddzielę to jako pomieszczenie, że tutaj właśnie będzie ten salon do zrobienia i teraz będziemy sobie tworzyć resztę pomieszczeń. Mam nadzieję, że wyjdzie jakieś fajne, wyjdą. Na razie udało mi się utworzyć takie pomieszczenie i zapomniałam, że nie mogę używać podstawki, więc będziemy musieli sobie dać jakieś tutaj inne żaróweczki, żeby mi oświecały te pomieszczenia. Nie chcę jakiegoś dużego też tego domku robić, żeby nie zrobić go po prostu za dużego, ale na pewno chciałabym tutaj, żeby powstała boże nie parcela, tylko sypialnia na parterze, plus tutaj jakaś kuchnia, plus tutaj jakaś jadalnia i toaleta, ale ta toaleta to bardziej bym chciała, żeby ona była łazienką, więc sobie jeszcze powiększymy o tą jedną kratkę to. No i dobra, jeszcze nam brakuje tutaj schodów, ale z tego co widzę, to schody mamy do wyboru tylko 3. No trochę średnio, ale z drugiej strony no trzeba będzie sobie poradzić jakoś z tym. Te chyba mi się najbardziej podobają, tylko że one są schodami kamiennymi, więc nie wiem, czy one do końca tu pasują, ale z drugiej strony no jakoś tak fajnie wyglądają. I te schody bym umieściła właśnie na końcu korytarza w taki sposób, nie wiem, chyba będzie to spoko wyglądało. Chciałam tu na początku zrobić przejście do tarasu, który właśnie chciałabym zrobić w tym miejscu, ale no to po prostu zrobimy sobie to wyjście z salonu, to chyba też będzie spoko rozwiązanie. W ogóle <laughs> nie wiem, czemu ja tak robię, że na przykład wybudowałam sobie teraz pomieszczenia, zamiast zrobić sobie po prostu całego kształtu domu. Ja nigdy tak nie robię, o co mi chodzi teraz w tym momencie. Co się dzieje z tobą, Simdora? No ale dobra, może czas na zmiany. <laughs> Może czas na zmiany w moim budowaniu. Dobra, tutaj dorobiłam, jak widzicie, jeszcze 4 pokoje na górze. W tym jednym pokoju na pewno chciałabym zmieścić jakąś większą łazienkę, a tutaj w tych dwóch sypialnie. No i te sypialnie może jeszcze powiększę trochę, bo to jakaś taka mała się wydawała. No i tutaj będzie taki dosyć szeroki korytarz. No i tutaj będzie wejście do domku, tak jak widzieliście, będę musiała tutaj zaraz dać drzwi z tej strony, trochę niesymetrycznie, ale no jakoś będziemy musieli to przeżyć. Jeszcze obawiam się też doboru ścian i doboru podłóg, chociaż z podłogami raczej nie będzie takiego większego problemu, Ale ze ścianami już może być trochę problem, bo właśnie ja z podstawki zazwyczaj używam ścian, jakoś tak nie wymyślam zbytnio i to może być problem. Aha, żeby w ogóle zrobić dach, to muszę to wszystkie pousuwać. Nice. Dobra, no i tak będzie wyglądał w sumie dach. Oprócz, no dobra, może tutaj coś wystaje, to może jeszcze to zmniejszę. Ale chyba wyszedł nawet spoko, jakby nie miałam też tutaj większego pola do namysłu, po prostu, nie wiem, zrobiłam dach. Na pewno się udał, żeby wyglądał on dobrze, dlatego właśnie wygląda w taki sposób. No i dobra, tutaj komin oczywiście zostaje, ja jeszcze sobie tutaj dorobię pół ścianki, żeby to jakoś, wiecie, wyglądało jak komin po prostu. No i dobra, teraz się zaczyna zabawa, bo właśnie tutaj potrzebujemy albo z pakietów, albo z akcesoriów, jakiś, <laughs> nie wiem. No i tu się zaczynają teraz schodki, bo właśnie będziemy musieli dobierać okna, dobierać drzwi, ściany i w ogóle podłogi. Także mam nadzieję, że coś się na pewno tutaj znajdzie. No widzę, że są na pewno okna, więc tutaj nie ma problemu z tym, chociaż te okna nie są moimi ulubionymi. Tutaj postanowiłam, że w tej przedniej części dodam takie okna. One są z tej kolekcji Industrialny loft. Ja zawsze się mylę, jak to mówię, czemu? I tutaj akurat będą tak fajnie w miarę pasowały, przynajmniej do tych pokoi na górze również, bo nawet ten dach jakoś tak zbytnio ich nie zasłania. Bo może weźmiemy takie okrągłe. Ej, nigdy ich nie używałam, a fajnie wyglądają w miarę. Może zamiast tego byśmy tutaj wsadzili takie okrągłe? Nie, no dobra. Jakby to było może w innych kolorach, ale to są takie witraże. Ej, albo takie coś jakbyśmy dali, takie okrągłe okno, to tak już by bardziej pasowało do tych okien, które dałam pozostałe, ale nie wiem, czy to mi się podoba, kurde. Chyba mi się to nie podoba aż tak, żebym to zamieniała. Chyba zostawimy jednak to okno normalne. Nie jestem taka crazy. O, tu się zdziwiłam, bo to okno z czarodziejów jest naprawdę spoko i ono będzie tutaj idealne do kuchni. Czemu ja go wcześniej nie widziałam? Ono jest naprawdę spoko. No i dobra, lecimy teraz z drzwiami. Drzwi też nie mamy tutaj dosyć dużo do wyboru. Te będą tutaj chyba najlepsze, to właśnie do tego okna z czarodziejów będą pasowały. A drzwi właśnie na taras, no to użyjemy sobie takich zwykłych białych, przesuwanych i one są z wystroju marzeń, więc spoko też będą tutaj wyglądały. Okej, nie idzie nam na razie najgorzej, wygląda to naprawdę spoko. No i do tych pomieszczeń chciałabym umieścić jednak łuki, ale nie wiem, czy to mi się tutaj uda, bo te łuki są podwójne tylko. No to z kuchni będzie się do jadalni przechodziło, no to nic straconego nie będzie aż tak źle to wyglądało. Dlatego tutaj sobie pozwolimy na takie coś i do tego jeszcze tutaj naprzeciwko damy łuk do salonu. No i dobra, jeszcze potrzebujemy schodów na wejście i te schody umieszczę zarówno na tarasie, no i przed tym domkiem. Trochę mi smutno, że nie będę mogła licealnych lat używać, bo to jest jeden z w ogóle to jest dodatek, który kupiłam niedawno, a się okazał jednym z moich ulubionych dodatków. Dlatego trochę mi smutno, że nie będę tego używać, bo ja zawsze tego używam w każdym filmiku, ale może chociaż coś innego wykombinujemy przez to. Nie wiem, czy tego tarasu jeszcze nie zmniejszyć, może w ogóle ten taras usunąć i zrobimy tylko wejście do tego domku. No spróbujmy to właśnie tak ogarnąć. Tutaj z przodu tego domku jeszcze dodałam taki płot, w miarę podobny kolorystycznie do tych schodków i właśnie do tego dołożymy... W ogóle ten płot jest z wampirów, jakby nie wiem, czemu on kolorystycznie pasuje do tej kolekcji zamkowej. W sumie to mi się podoba, bo przynajmniej pasuje. No i tutaj też sobie pozwolę sobie dać też takie właśnie kamyczkowe rzeczy, no i brakuje nam tylko kolumny z tyłu. Dopisałam sobie jeszcze tutaj debuga, bo miałam nadzieję, że pojawią się tutaj jakieś ciekawe rośliny, bo jak zobaczyłam dobór drzew, który my tutaj mamy, <laughs> to nie jest on zbyt piękny. Są tutaj na pewno palmy, są jakieś takie drzewa, no dobra, są paprotki, są kolejne paprotki, no i są jeszcze z wampirów te drzewa takie straszące, to tego raczej nie będziemy używać, więc w tym odcinku postawimy sobie najbardziej właśnie tropikalne drzewa i to będą te palemki. Ewentualnie jeszcze takie można by gdzieś tam z tyłu domku dać, żeby po prostu coś było i zapełniało przestrzeń. Jeżeli chodzi o roślinki inne, czyli roślinki zwykłe, zwyczajne, normalne, to jedyny taki żywopłot, który posiadamy, to jest właśnie ten z romantycznego ogrodu, znaczy ja posiadam, więc chyba będziemy musieli to użyć po prostu, ale mam nadzieję, że coś fajnego z tego wyjdzie. Jeszcze w sumie tego nigdy nie używałam w taki sposób, że robiłam żywopłot, więc może to też będzie jakiś taki pierwszy raz, ale nie wiem, czy to będzie mi się podobało, bo już widzę, jak to wygląda trochę dziwnie. No dobra, może trzeba się przełamać. Ale nie, no mi się to nie będzie podobało. Ja już widzę, że to mi się nie będzie podobało. Chyba wiecie co, postawimy na jakiś płot. To ładnie wyglądało tylko tutaj. To może sobie tutaj właśnie zostawimy to. O, zapomniałam o tym płocie. Ten płot jest mega spoko. Nie wiem, czy będzie pasował do tego płotu, który <laughs> dałam w tym miejscu, ale ja go bardzo lubię, więc można by go użyć. Tutaj to podwóreczko sobie tak ogrodzimy, wiecie, prostokątnie, żeby za dużo miejsca też tutaj nie mieć, żeby nic tutaj brzydkiego nie zrobić, bo boję się, że może właśnie tak się okazać, że to zaraz coś brzydkiego wyjdzie. Teraz postaram się poszukać jakichś fajnych rzeczy do ogródka właśnie. Widzę, że są tu donice, które można by wykorzystać i one są z wilkołaków, więc na pewno tutaj gdzieś się znajdzie na nie miejsce. Do tego jeszcze suszarkę na ubrania też można by gdzieś tutaj wstawić. No i znalazłam też grilla, no ale ten grill to raczej pójdzie właśnie na taras, tak jak ja zazwyczaj to robię. W ogóle jeszcze domku nie pomalowałam, a zaczęłam już tutaj ogród robić, no ale dobra, nieważne. O, i te drabinki dla dzieci też gdzieś tutaj można by wstawić. Jedyny piasek, no właśnie, bo to jest piasek. Jedyne takie podłoże, które mamy, to jest właśnie taki piasek. Dlatego ten piasek, no możliwe, żeby był spoko pod tymi drabinkami, ale z drugiej strony chyba mi się nie będzie aż tak podobał. Więc postawimy na zwykłą podłogę, może tutaj na tarasie, może ją damy w takim zielonym kolorze, albo ten beżowy. Ten beżowy mi się mega podoba i będzie pasował do właśnie tego, nie, może nie tarasu, tylko do tego płotu. To sobie jeszcze to pociągniemy w tą stronę właśnie te kafeleczki. I te kafeleczki właśnie będą taki też prostokątem tutaj. W tym miejscu może właśnie te doniczki porozstawiam i jakieś leżaczki, o ile znajdę takie. O dobra, udało się znaleźć, więc mega spoko. To tutaj można by właśnie ze dwa jeszcze dodać. W niektórych miejscach dodałam kwiatki z romantycznego ogrodu. Są one w kolorze żółtym. Tutaj umieszczę drabinki, no i wiecie, ta suszarka jednak mi tutaj nie pasuje, więc chciałabym ją jednak usunąć. Te drabinki sobie w tym miejscu przestawię, a tutaj sobie dodam te leżaczki, które właśnie postawiłam przed chwilą. I tutaj sobie zrobimy taką krawędź tutaj koło tych kafeleczek, żeby tak się coś odcinało. Powiedzmy, że to jest jakiś, nie wiem, żwirek jasny, bardzo wysypany. I jeszcze wokół domku bym chciała z tym polecieć. Nie wiem, jak to będzie finalnie wyglądało, ale mam nadzieję, że będzie dobrze wyglądało. Jako ścieżkę prowadzącą do domku to jeszcze znalazłam takie kafeleczki z tej zamkowej kolekcji, więc wydaje mi się, że będą akurat tutaj fajnie wyglądały przed tym domkiem. Tylko nie wiem, co jeszcze można by dodać przed tym domkiem, oprócz tego, że mam parę roślin, które można by w sumie użyć.
No to możemy jeszcze to drzewo dodać ewentualnie, żeby coś tutaj się działo. No nie jest to przejście tutaj najlepszym, wejście do tego domku raczej, ale no musimy się pogodzić z tym, że nie wszystko tutaj mi nam wyjdzie w tym odcinku, także zajmijmy się może w tym momencie dachem. Tutaj widzę, że z wilkołaków jest dużo dachów, <laughs> tylko że one są pokryte mchem. Ej, ale to nawet cute wygląda. I potrzebujemy też do tego dobrać jakieś ściany. Tutaj nie będzie jakiegoś większego problemu, bo z przygody w dżungli też mamy taki fajny tynk, więc jako taka baza wydaje mi się, że będzie pasował tutaj idealnie. Jeszcze znalazłam fundamenty i te fundamenty są z tej kolekcji zamkowej i naprawdę one tutaj też będą pasowały. No patrzcie, naprawdę ładnie i do tych schodów i ogólnie do tych kolorów. Jestem zadowolona na razie z tego. Zobaczymy, jak nam wyjdzie w środku wszystko. Także oczywiście tak się prezentuje ten domek z zewnątrz i teraz będziemy przechodzić właśnie do środka. No ten dach trochę koliduje z tym wszystkim, bo naprawdę ten domek nie jest zły. Jedyne, co bym zmieniła, to bym zmieniła dach i może te palemki usunęła, bo trochę mi się jednak, no nie podobają mi się, nie wiem czemu, ale mi się nie podobają, chociaż są zwykłymi palmami. Dobra, zajmijmy się teraz właśnie środkiem. Na początku tutaj do korytarza trzeba wybrać panele, ale tutaj nie będzie problemu większego, ponieważ ja bardzo ubóstwiam. Ja po prostu ubóstwiam te panele z wampirów, szczególnie w tym kolorze, bo on jest taki pomarańczowy, ale z drugiej strony jest mega fajny, więc no ja bym go totalnie tutaj użyła w tym miejscu. Do tego kafeleczki też nie ma co tutaj gadać, no użyjemy sobie z domowego kucharza tych kafeleczek. Do tego jeszcze w kuchni może bym ich użyła, żeby to było wiadomo, że tu jest kuchnia, no i na górze w łazience też. I do tych górnych sypialni też sobie użyjemy właśnie tej podłogi, tej samej co dałam na dole i tego samego płotu oczywiście. Zresztą trochę nam w szybę tu wchodzi, ale no dobra, już przeżyjemy to jakoś. Myślałam, że gorsze ściany nas zastaną w tych akcesoriach i w tych pakietach, ale nie są one jakieś takie złe, więc jak najbardziej się tutaj udadzą, w sensie, żeby to ładnie wyglądało. Na przykład możemy sobie wziąć z Być rodzicem takie ściany do korytarza i tak samo do tego tutaj naszego salonu. Może w jadalni dodamy już jakieś inne i może w sumie użyjemy sobie tapety z wampirów, ona nawet tak kolorystycznie by tutaj w miarę pasowała. A jeżeli chodzi o ściany w kuchni, to tutaj użyjemy sobie z Być rodzicem, no i jeszcze tutaj nam, co tu nam wystaje w ogóle, widzicie to? Ja po prostu nienawidzę tych schodów, nienawidzę Simsów, nie no dobra, kocham Simsy, ale nie lubię, jak mi się tak robi z tą barierką, po prostu nie wiem czemu. Dobra, tutaj jeszcze z tych nowiutkich akcesorii znalazłam tą tapetę w takich samych kolorach, które panują w tym domku, dlatego się mega cieszę, więc właśnie w tym odcinku polecimy sobie w takich kolorach, takich beżowo, biało, pomarańczowych, to trochę pod pomarańcz to podchodzi. Tutaj w tej części przy wejściu na pewno chciałabym umieścić stolik i do tego lustro i to jest jedyne lustro, które jest takie w miarę na ścianę. Do tego dodałabym paprotkę z tych nowiutkich akcesoriów i tutaj dodałam właśnie też szafeczkę z tych nowiutkich akcesoriów i jeszcze kolejną szafeczkę z tej kolekcji industrialnej i właśnie teraz nam jedyne co pozostało to dodać jakieś dekoracje. Okej, tutaj dodałam jakiś koszyk, jakąś dekorację taką złotą, tutaj buty plus jakiś wazon z takimi ususzonymi roślinkami, jeszcze parę obrazów.
No i brakuje nam jedynie tutaj jakiegoś dywanu, dlatego po prostu chyba dam sobie wycieraczkę zwykłą, nie będę prowadzić tutaj żadnego dywanu przez środek tego pomieszczenia. Także mamy już za sobą zrobiony korytarz. Może przejdziemy teraz do łazienki. Tutaj w tej łazience dodam z domowego kucharza kafeleczki. No i dobra, zobaczmy, jakie my tutaj mamy armaturę łazienkową z tych naszych tutaj dzisiejszych rzeczy, których możemy używać. No i na pewno w tej części chciałabym zmieścić prysznic. Tutaj akurat mamy dwa do wyboru takiej wielkości. Oczywiście wybiorę ten. Do tego w tym miejscu umieszczę toaletę, no i lecimy z umywaleczką. Ta umywalka wygląda w taki sposób, to są rzeczy z Być rodzicem, także tutaj fajnie nam się to wszystko połączyło. No i jedyne, czego mi tutaj brakuje, to jakieś rzeczy do łazienki, bo jak widzicie, jest ich to tutaj dosyć mało. Jedyne, co by mi tutaj pasowało dać, to jakiś kosz na pranie w tym miejscu. Papieru toaletowego żadnego nie mamy, więc troszkę średnio. Tutaj ewentualnie, żeby zagospodarować tą przestrzeń, to moglibyśmy powiesić właśnie tą tutaj dekorację. No i brakuje takich ręczników. Tutaj są akurat jedyne, ale one są takie średnie. No ale dobra, żeby coś było, to można by dać. Ale takich właśnie, żeby postawić coś na blat, to brakuje, no. Ale przecież zapomniałam, że my mamy takie koszyki z ręcznikami. I one tutaj będą chociaż jedne fajnie wyglądały. A, i wiecie co, o czym zapomniałam? O tych rzeczach z Być rodzicem, bo tutaj właśnie są takie suszarki, jakieś szczotki, jakieś coś tego. No, będzie tutaj fajnie to wyglądało razem. A jeszcze do korytarza wrócę i dodam takie. Także dobra, łazienkę też mamy zakończoną, to możemy się przenieść. A dobra, chodźmy teraz do salonu. Tutaj totalnie, no kominek musi się oczywiście znaleźć, bo nie po to robiłam ten komin na zewnątrz, żeby teraz kominka nie dać. I to on będzie akurat w takich kolorach i nie mamy fajnego telewizora. Kto by się spodziewał. Ale jest nadzieja, bo to jest telewizor. No niby to jest telewizor, no ale to no, na pewno jest telewizor. Jeżeli chodzi o sofę, to raczej dam taką, a w tym miejscu chciałabym z tych księżycowych cudeniek dodać te regały, bo one są naprawdę ładne, one mi się mega podobają. To jest chyba moja ulubiona rzecz w ogóle z tych akcesoriów nowych. Tutaj raczej wybiorę tą kanapę z industrialnego loftu, z kolekcji i do tego dobiorę tutaj krzesełka, a raczej fotele, żeby właśnie stały w tym miejscu i jeszcze jakąś oczywiście tutaj szafeczkę. Jeszcze dodałam tutaj, jak widzicie, lampę, zasłonę na to okno i jeszcze przydałby się tutaj dywanik razem ze stolikiem kawowym, dlatego też je tutaj umieszczę te rzeczy i jeszcze dywanik, no bo dywanika też nie może tutaj zabraknąć. Czy ja powiedziałam dwa razy, że dywanik muszę dać? Nie wiem. Już nie pamiętam. No tak jak się spodziewałam, tych roślin jest nie za dużo tutaj, przynajmniej tych, których ja zazwyczaj używam, więc trzeba będzie się trochę tutaj pokombinować, żeby coś w kąt fajnego wstawić, ale razem ze sobą w miarę współgrają te rzeczy. Tutaj jeszcze parę dekoracji by się przydało na ten stolik, jak i również na ten kominek, dlatego na ten kominek na razie dam tutaj jakiś gramofon. I tutaj postanowiłam, że dodam jeszcze półeczkę z książkami. O, wiecie co, może ewentualnie jeszcze pod to dodamy stolik, taki do rysowania dla dzieci, bo tutaj pewnie będą jakieś dzieci mieszkać, więc w sumie taki zapychacz trochę przestrzeni, ale no fajnie wygląda. I teraz w sumie, no to by było na wszystko, to by było tyle. No to by było tyle z tego salonu. Mega mi się podoba. Tak inne kolory niż zazwyczaj używam, bo zawsze wiecie, jakiś biały się pojawi, jakiś czarny się pojawi, a tutaj jednak szłam w te beże ciągle. I teraz musimy to oczywiście też kolorystycznie przenieść do różnych innych pomieszczeń, które mamy tutaj w tym miejscu.
I zaczniemy sobie od kuchni. I tutaj bym użyła tych z kuchni na wypasie szafek, bo ostatnio mi się one spodobały. Myślałam, że ich nie lubię, ale jednak mi się spodobały, więc no też spoko chyba dla mnie. <laughs> Przynajmniej mam więcej rzeczy, których mogę używać. Tutaj dodałam jeszcze górne szafki, jak widzicie, do tego wszystkiego, no jakiś się znajdzie okap, więc też okap tutaj będzie. No i dobra, teraz wystarczy dodać parę dekoracji, bo podstawę tej kuchni mamy. To akurat już z domowego kucharza raczej. Jest więcej takich dekoracji do kuchni, ale oczywiście zaraz się przekonamy, bo może nie pamiętam czegoś. Jeszcze zapomniałam o tej rzeczy i ona jest akurat z kuchni na wypasie, ale ja jej rzadko używam, dlatego właśnie chciałam ją tutaj użyć i wcisnąć w ten róg i wygląda tutaj naprawdę fajnie. Na razie nie ma tutaj jakiegoś większego wyzwania, bo naprawdę na razie nam ten domek wychodzi. Zobaczymy jeszcze z sypialniami, bo jeszcze tego nie sprawdziłam, ale raczej też powinno być dużo fajnych rzeczy, więc no tutaj jak dodatków nie macie, a inwestujecie bardziej w akcesoria albo pakiety, to jak najbardziej da się z tego stworzyć fajny domek. Dobra, tak te dekoracje właśnie tutaj wyglądają. Dałam jakiś stojak na noże, cytrynki, przyprawy, talerze, stojak na talerze i to by było na tyle w tej kuchni. Jeszcze może wymienimy sobie tylko te żarówki, bo oczywiście w salonie też zapomniałam ich wymienić, no ale ja to zawsze tak mam. O, wymienimy sobie na takie lampy, te są chyba lepsze trochę, chociaż te żarówki naprawdę ładne światło dają, takie ciepłe. Tutaj jeszcze na samym początku znalazłam taką fajną gablotkę na naczynia z Przygody w dżungli, dlatego ją wstawiłam w ten róg i idealnie tutaj właśnie pasuje. Jeżeli chodzi o stół, to nie będziemy też tutaj szaleć, raczej damy sobie jakiś normalny. To wybrałam z Być rodzicem stół i ze ślubnych historii, by mi te krzesła najbardziej pasowały, dlatego tutaj je umieszczę. W tych rzeczach, które mam, brakuje jakiegoś bukietu na stół i to jest jedyny bukiet, który tak mniej więcej mi się podoba. Powiesiłam też tutaj zasłony i jeszcze w ten róg wstawię kwiatka, żeby zagospodarować bardziej tą przestrzeń. Powiesiłam też obrazy na ścianie i to by było na tyle właśnie z tej jadalni. Przechodzimy do pierwszej sypialni w tym domu i to raczej będzie sypialnia dla rodziców i później polecimy sobie na górę i tu już raczej dzieci umieścimy, sypialnię właśnie dla dzieci. Tutaj w tym pokoju postawiłam na otwartą garderobę, która właśnie będzie w tym miejscu. W tym miejscu postawiłam łóżko. No i obok tego łóżka jakąś szafeczkę dam, jakieś dekoracje, jakieś lampeczki, jakoś tutaj zasłonę też dam na to okno. Tutaj akurat nie będzie nic szałowego. Jeszcze zmieniłam kolory tych drewien w tej garderobie oraz w tym łóżku, bo jakoś tak mi się one nie podobały. Jednak takie pomarańcze tutaj będą moim zdaniem lepiej pasowały. Jeszcze trzeba te schody jakoś zakryć. No to będzie trochę ciężko, ale chyba to lustro, o, idealne, dobra. To lustro zakryje idealnie te schody, te barierki, żeby tutaj nam nie wystawały przez tą ścianę. Tutaj jeszcze powiesiłam obrazy na te ściany, jak widzicie. Jeszcze dodam parę dekoracji na tą część, gdzie jest ta garderoba, ale też wstawię tutaj tą trawę. I w sumie no jest to taka zwykła sypialnia też w sumie, no nie ma szału, nie ma szału, jest to jeden z gorszych pokoi, mam wrażenie, tutaj, które zrobiłam na razie.
Ale oczywiście jeszcze nam zostały 4 na górze, także zostańcie do końca filmiku. Tutaj wymienię jeszcze oświetlenie i właśnie przechodzimy do korytarza na sam początek. Do tego korytarza no najpierw tutaj dam oświetlenie, jakieś nowe i tym razem postawiłam na kinkieciki. Tutaj stwierdziłam, że może warto by było zrobić jakieś miejsce do zabawy wspólne dla dzieci, dlatego pierwsze co zrobię, to chciałabym umieścić na pewno tutaj jakąś sofę i do tego koło tej sofy jakieś pudełko z zabawkami, coś w tym stylu, też by było spoko tutaj właśnie w tym korytarzu. O ile w ogóle takie coś znajdę, bo nie widzę tutaj, żebym takie coś miała. Dobra, no to będą inne zabawki. <laughs> Jak sobie nie poradzę w taki sposób, to sobie poradzę w inny. Będzie takie niefunkcjonalne pudło po prostu tutaj stało obok tej kanapy. Do tego dałam kwiatuszki na podłogę jako takie dywaniki. Do tego jeszcze umieściłam taką pufkę, raczej fotel, bardzo fajny, ciekawy, dziecięcy. No i nie mogło się obyć oczywiście bez tych plakatów, bo bez tych plakatów to ja po prostu domu nie zrobię, więc niech sobie tutaj wiszą nad kanapą i nad schodami. I dobra, przechodzimy do pierwszej sypialni i ta sypialnia będzie w tym miejscu. I tutaj mam pomysł, żeby zrobić sypialnię dla takiego dziecka szkolnego, chociaż nie, wiecie, dobra, tam jest większa sypialnia, to tutaj zrobimy jednak dla niemowlaka, albo dla obu dzieci szkolnych? W sumie nie wiem, jakie my w ogóle tutaj rzeczy mamy. Dobra, wiecie co, zrobimy dwa normalne pokoje dla dzieci uczęszczających do szkoły albo dla nastolatka, zależy kto gdzie patrzy, jak. To ten może pokój zrobimy w niebieskich kolorach. Tutaj wstawię takie łóżko. Dodałam też tutaj biurko i chciałabym, żeby to biurko właśnie było przy oknie. Dodałam też komodę w tym samym kolorze. Tutaj będzie miejsce do spania. No i dobra, wystarczy tutaj <laughs> dodać parę dekoracji też dziecięcych. I mamy jednego laptopa w ogóle tylko, także chociaż no tyle, że jest laptop jakiś, żeby można było właśnie tu go postawić. Tutaj na biurku znalazło się parę gratów, <laughs> znaczy może nie gratów, tylko jakiś, nie wiem co to jest w ogóle, jakaś rakieta kosmiczna. No takich dziecięcych rzeczy, wiecie, zrobionych przez dziecko. Tutaj dodałam jeszcze lampę, no i nad to łóżko chciałabym powiesić jakieś też obrazki. O to może właśnie niech będą takie narysowane. A tutaj, gdzie jest komoda, to dodamy sobie plakaty na jedną ścianę i tutaj obok jakieś kolejne plakaty. No faktycznie tutaj zabawek dziecięcych to ja zbytnio za dużo nie mam. No i w sumie tak się zastanawiam, bo ja wiem, że tutaj jeszcze można zwierzaczka sobie wstawić. W sensie wiem, no po prostu <laughs> można sobie zwierzaczka wstawić. Więc może akurat w tym pokoju byśmy to dali? O, to wiem, to zamienimy po prostu tak, że tutaj będzie zwierzaczek po tej stronie, koło tego biurka, a naprzeciwko tego będzie komoda stała. O, dobra, teraz się zrobiło miejsce właśnie na to wszystko i jeszcze brakuje nam tutaj jedynie czego, to dywaniku. Ja to znalazłam taki zwykły, kwadratowy, niebieski, bardzo będzie tutaj pasował. I przechodzimy teraz do kolejnego pomieszczenia i tutaj będzie łazieneczka, także może tą łazieneczką na początek się zajmijmy. Tutaj dodałam beżowe kafelki, chyba dałam takie same w kuchni. Tutaj totalnie chciałabym wstawić wannę z prysznicem, ale niestety nie mamy za dużego wyboru z tych wann i z tych pryszniców i to już w ogóle chyba sobie wybiorę taką z wampirów, bo ona tutaj najbardziej chyba będzie pasowała, nie wiem. Do tego jakąś toaletę obok właśnie tej wanny, tylko może w białym kolorze raczej. No i tutaj z tej strony zostało nam jedynie miejsce na jakieś szafeczki i to właśnie sobie umieszczę tak jak w tamtej łazience te szafeczki plus ta umywaleczka. Dałam też dwa kinkiety i lustro. No i właśnie tutaj mi trochę będzie brakowało tych wszystkich rzeczy, żeby dodać.
Czyli jakiegoś papieru toaletowego, jakichś ręczników, tutaj naprawdę brakuje tego. A znowu zapomniałam, że te ręczniki mogę dać, dobra, nieważne. No i tutaj jeszcze miejsce do makijażu się zmieści, też z być rodzicem to jest. Jeszcze powiesiłam zasłonkę na okno i brakuje nam tutaj jakiegoś może dywaniku tylko. Może jeszcze te drzwi przestawię tak, żeby były na samym środeczku. A dajmy sobie taki różowy. Może nie pasuje aż tak, jakbyśmy tego wymagali, ale jest w miarę git. Jeszcze powieszę sobie lampkę i przechodzimy do ostatniego pokoju. I tutaj też bym właśnie chciała zrobić pokój dla dziecka. Może zrobimy go sobie w takich bardziej różowych kolorach. Powiedzmy, że to będzie, ja nie wiem, po prostu w różowych kolorach. Dodałam tutaj regały na książki, zawiesiłam też zasłonę na okno. Na pewno tutaj właśnie też w tej części chciałabym umieścić biurko przy tym oknie. I jedyne, co nam tutaj zostało, to dodać jakieś szafy na ubrania. O, ej, fajnie to wygląda. Tutaj są szafki, tutaj są ciuchy. Naprawdę spoko. Jeszcze dodałam tutaj parę dekoracji, jakieś pojemniczki, tutaj w ogóle miejsce na biżuterię, nie wiem, no dajmy sobie ją po prostu, jakąś tutaj miejsce na torebkę, choć tutaj akurat są rzeczy dla dzieci, no ale dobra, no niech będzie. Torebka też, dzieci też noszą torebki, tak, albo jakieś plecaki. O, może plecak tutaj dajmy właśnie. A nie, plecak jest z podstawki, no dobra, <laughs> no to se po prostu se dałam. Mhm. Super. Nie no, powiem szczerze, plus podstawka, jakby tutaj była, to by było zdecydowanie inaczej. Mogłabym sobie dawać jakie dekoracje tylko chcę. Takie, wiecie, podstawowe dekoracje typu książki, typu, no faktycznie jakieś tutaj na przykład przyrządy do pisania. To w ogóle by inny świat był wtedy. No ale niestety musimy się ograniczyć, wymyśliłam sobie challenge, co teraz mam sobie zrobić taki. Tutaj jeszcze dodałam paprotkę, żeby z tej strony coś było. Do tego wszystkiego jeszcze na pewno chciałabym na tutaj tym, no w sumie na podłodze, dodać jakiś dywanik, to niech będzie taki może beżowy na całej, a niech będzie na całym pokoju. I zostały nam puste ściany i na tej ścianie, no wypadałoby coś dać. No tej drugiej w sumie też, no dobra, nieważne. Dobra, uznałam, że dobrym miejscem będzie tutaj też miejsce na kanapę. Chociaż nie wiem, czy to ma sens, ale z drugiej strony ta kanapa akurat jest taka idealna kolorystycznie, żeby ją sobie tutaj postawić. Do tego jeszcze dodam dekorację nad tą kanapę, może jeszcze w którejś tutaj części, o na przykład nad łóżkiem zawieszę takie deskorolki. Tutaj jeszcze dodałam obraz koło tego łóżka po tej drugiej stronie. O, i wiecie co jeszcze? Lampeczki. O tak, zapomniałam o lampeczkach. Lampeczki są spoko. Dobra, jeszcze wystarczy dodać tą trawę i ten pokój też jest zakończony. Naprawdę ten mi się bardziej podoba niż ten niebieski, bo ja no, wolę chyba różowy kolor. Także dobra, udało nam się w sumie stworzyć bez dodatków i bez podstawki, przypominam, domek i wyszedł on naprawdę nieźle. Szczerze myślałam, że będzie trochę z tym gorzej, że będzie trochę z tym trudniej, ale naprawdę ten domek wyszedł super.